Skaczą tu i tam i ot. Z parapetu hop na płot. Albo z drzewa hop na dach lub na stołek hop i bach. Żaden z nich się tym nie zraża, gdy czasami spaść się zdarza. Zawsze wszak na łapy cztery. Więc nie robią tu afery, lecz się uczą, jak widzicie, gdy nauczkę da im życie. Dorsze, szprotki, kardynałki bardzo lubią czcze przechwałki, ale milkną, gdy w głębinie pełna gracji płaszczka płynie, milcząc jakby zamyślona. Może lepiej być jak ona? Hej, kangurze, raz, dwa, trzy. Chciałbym skakać tak jak ty. Skakać w przód i skakać w bok. Dzień i noc. Przez cały rok. Skaczą w dal kangurze stworki, skaczą wzwyż kangurze worki. Skaczą, gdy się liśćmi raczą i gdy śpią, to także skaczą. Gdy machacie ogonkami, ja bym chciał tak machać z wami, przeskakując każdą dziurę. Ja też chciałbym być kangurem.